Ma też 6 mg potasu, czyli sporo, i 11 mg sodu, co czyni ją wodą niskosodową. Słuchajcie, woda jest, jak sama nazwa wskazuje, coś co podkreśla bardzo producent z Roztocza, a dokładnie z miejscowości Garbnik w gminie Krasnobród. I powiedziałbym, że jest to dosyć typowa woda dla właśnie tamtych terenów, dla tej części Polski. Interesuje nas skład mineralny tej wody. Jeśli chodzi o sumę składników mineralnych, która jest rozpuszczona w litrze rodowitej, to nie ma ich jakoś bardzo dużo, bo wynosi ona 534 mg w litrze. A co charakterystycznego możemy znaleźć w rodowitej? Jeśli chodzi o te rozpuszczalne składniki mineralne, no to ma ona 73 mg wapnia, 24 mg magnezu, to całkiem nieźle jak na polskie wody średnio zmineralizowane. Ma też 6 mg potasu, czyli sporo, i 11 mg sodu, co czyni ją wodą niskosodową. Nie widzę, żeby producent chwalił się tym faktem, że jest to woda niskosodowa. Ok, ale ma jeszcze coś, co również spotkaliśmy w Kindze Pienińskiej. Mianowicie ma inne składniki, takie jak krzemionka, która jest aż 39 mg w litrze. To jest dosyć ciekawa cecha. Wiem, że są wśród Was fani krzemionki w wodach. Przystępuję do testu smaku wody Rodowita z Roztocza. Bardzo neutralny smak, też charakterystyczny dla wód niskosodowych, czyli taka wyraźnie słodka nuta, ale bez jakiejś też takiej charakterystycznej cechy smakowej. Bardzo, bardzo nieźle smakuje. Myślę, że woda godna polecenia.